Tajemnice, historie, legendy. Podcast Atrakcje turystyczne Dolnego Śląska. Odkrywamy miejsca, do których wstęp mieli tylko nieliczni. Które sprawdzisz jako pierwsze?
Witajcie ponownie w podcaście Atrakcje turystyczne Dolnego Śląska. To jest nasz kolejny przystanek na tej jakże fascynującej i ciekawej trasie. Dzisiaj odwiedzamy kopalnię uranu w Kletnie i to jest, muszę wam to powiedzieć na wstępie, jedna z najbardziej tajemniczych atrakcji Dolnego Śląska. Znajduje się w masywie Śnieżnika i była niegdyś miejscem wydobycia uranu na potrzeby radzieckiego programu atomowego. Dziś można zwiedzać jej podziemne korytarze i poznać niezwykłą historię górnictwa w tym regionie. Do tego niesamowitego obiektu z ciekawą historią zabierze nas dzisiaj e, nasz gość, pani Kamila Kluza, kierownik kopalni uranu. Dzień dobry, pani Kamilo.
Dzień dobry.
Mam wrażenie, że nie wszyscy wiedzieliśmy, że na Dolnym Śląsku znajduje się miejsce, które przez lata było ściśle tajne i właśnie kopalnia uranu w Kletnie to jest fascynująca podróż w głąb historii górnictwa, ale także zimnej wojny. Jestem przeciekawy, gdzie poprowadzi nas ta dzisiejsza opowieść i ta rozmowa. Ale na dzień dobry, tak zaczynając w ogóle naszą rozmowę o kopalni, muszę zapytać, kiedy powstała kopalnia uranu w Kletnie?
Kopalnia uranu jako kopalnia uranu powstała w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, ale kopalnia istniała już dużo wcześniej, bo pierwsze wydobycie w masywie Śnieżnika udokumentowane mamy już z piętnastego wieku, a ślady po górnictwie są dużo, dużo wcześniejsze.
A jak to górnictwo rozwijało się w masywie Śnieżnika na przestrzeni lat? Czego w ogóle tam szukano tak naprawdę na, na takiej przestrzeni sześciuset lat de facto?
Pierwsze wydobycia datowane są na trzynasty czternasty wiek i były to głównie rudy żelaza, używane do wyrobu narzędzi, do wyrobu broni. Z czasem to się zmieniało, zmienił się popyt, więc wydobycie też było już inne. Kolejno wiek szesnasty, wydobycie miedzi, ołowiu, grafitu, srebra, rzekomo nawet złota. Kolejny etap, wiek dziewiętnasty, wydobycie fluorytu, wydobycie marmuru, co prawda nie w naszej kopalni, ale w Kletnie. No i wydobycie uranu, wiek dwudziesty, koniec drugiej wojny światowej. Długo to nie trwało, raptem pięć lat, czyli do roku pięćdziesiątego trzeciego. No i od pięćdziesiątego trzeciego do pięćdziesiątego ósmego jeszcze fluoryt na potrzebie, na, na potrzeby hutnictwa.
Ale w połowie wieku wydobycie uranu już zostało jakby zakończone. Już nie wracano do tego.
Nie, nie. Ten, ta uroda uranu po prostu się skończyła, wydobycie zakończono, już nikt do tego nie wracał.
Mhm. A kto pracował w takiej kopalni? Jakbyśmy sobie mogli opowiedzieć, wrócić trochę wspomnieniami do tych czasów, do początku dwudziestego wieku, jak w ogóle wyglądało życie codzienne w tej kopalni, jak się zaczynała tam praca, jak przebiegał dzień i tak dalej, i tak dalej.
Cały nadzór był radziecki, a kadra robotnicza polska, głównie zawodowi górnicy, ale byli też takie, no niewielka część, dwadzieścia procent, byli to e, taki, tacy, no, żołnierze z robotniczych batalionów pracy. E, nie było więźniów przymusowych, politycznych, tak jak co niektórzy mówią, chociaż częściowo można było ich tak nazywać, no bo sami dobrowolnie tam nie przyjeżdżali.
I ten nadzór radziecki przeprowadzał tam tajne operacje, e, mieli tam swoje jakieś interesy w tej kopalni. Możemy sobie opowiedzieć trochę szerzej o tym, na co oni tam liczyli i w ogóle co to były za operacje.
Zależało, tym, zależało im tylko na rudzie uranu. Potrzebny był im do, no, do, do wybudowania bomby atomowej, również do y, przerobu na energetykę, no ale głównie bomba atomowa. Całe Sudety były przeszukiwane y, po to, żeby y, jak najwięcej tego uranu przetransportować do Związku Radzieckiego.
I kopalnia w Kletnie to było jedyne miejsce, gdzie ten uran można było wydobyć w tamtych czasach.
Nie, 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 nie jedyne.
Nie jedyne. Okej.
Były Kowary, które były taką główną jednostką, również Radoniów i inne mniejsze kopalnie, no ale te trzy były takie kluczowe.
Mhm. I właśnie tę jedną z trzech kluczowych kopalni, czyli kopalnię uranu w Kletnie, możemy dzisiaj odwiedzać. Co w ogóle pozostało po czasach eksploatacji, jak pani mogłaby skomparować z tą kopalnią sprzed, no powiedzmy, nawet stu czy osiemdziesięciu lat, a, a to, co jest teraz, to jakie różnice pani zauważa największe?
To, co pozostało, to przede wszystkim sztolnie. Jedną z nich jest nasza osiemnastka, którą dzisiaj możemy zwiedzać. Co prawda w tej naszej sztolni wydobycia uranu nie było, ona była sztolnią szkoleniową i mamy na to właśnie takie dowody w postaci otworów w ociosach, które zostały wywiercone wiertnicami. No pięknie widać, że, że tam ci żołnierze z robotniczych batalionów pracy uczyli się swojego zawodu. Mamy sprzęt górniczy z tamtego okresu, no i opowiadania ludzi. Opowiadania świadków tego, tego czasu, nie tylko górników, bo i mieszkańców Stronia. Jakiś czas temu spotkałam kobietę, która opowiadała, że była w tamtym okresie malutką dziewczynką. Wieczorem siedziała w oknie i liczyła, liczyła ciężarówki wojskowe wyjeżdżające przez Stronie i mówiła, że mama ją zabrała spod tego okna i nakrzyczała i mówiła: dziecko, nie stój w oknie, bo cię zobaczą, bo przyjdą do nas.
Mhm.
Także no, dużo, dużo takich opowiadań, y, które dla nas są przede wszystkim bardzo ciekawą lekturą. Bo jako tako dokumentów y, nie ma. Jeżeli były, to zostały wywiezione, zniszczone, ich nie ma po prostu.
Czyli w Kletnie wciąż mieszkają ludzie, którzy chętnie opowiadają o tamtych czasach i wracają wspomnieniami.
Tak.
Mm.
Wiele, wielu z takich ludzi pani spotyka na co dzień?
Na co dzień nie, ale zdarza się i to zawsze są ciekawe opowieści. Spotkałam też pana, który pracował, był górnikiem, co prawda króciutko, bo tylko przez trzy miesiące, ostatnie trzy miesiące przed zamknięciem kopalni jako kopalni uranu. Zdarzają się ludzie, którzy przyjeżdżają i opowiadają, że mój tato tutaj pracował, mój dziadek tutaj pracował i opowiadają swoje przekazy, które, które otrzymali od, no, od dziadków, od, od ojców.
I dzisiaj właśnie jesteśmy tutaj po to, żeby polecić wam to miejsce z niesamowitą historią, też żeby was zaciekawić tym, jak kiedyś kopalnia wyglądała, co pozostało do dziś. Można tego dotknąć, można no, no, no sprawdzić to namacalnie, tak naprawdę wrócić trochę do tych czasów, przenieść się w czasie. Co warto zobaczyć na miejscu, o tym na pewno chciałbym usłyszeć od pani, pani Kamilo, ale wyobraźmy sobie najpierw, że podjeżdżamy pod kopalnię i co robimy najpierw w ogóle, od czego zaczynamy swoją wycieczkę?
Jeżeli mamy kupiony już bilet przez internet, to czekamy na dole na przewodnika. Ale jeżeli go nie mamy, to musimy pokonać naszą ścieżkę zdrowia, dostać się na górę, zakupić bilecik i z powrotem zejść na dół pod wagonikiem, czekać na, na przewodnika.
Okej. I co na nas czeka? Podziemne korytarze, odkrywamy też ślady dawnej działalności górniczej. Są przeróżne wystawy, ale także blenda uranowa. Myślę, że po kolei możemy sobie opowiedzieć trochę o tych miejscach. Zacznijmy od tych korytarzy.
Właśnie te korytarze najbardziej zachwycają turystów, bo kopalnia nam się przede wszystkim kojarzy z miejscem ciemnym, szarym, burym i ponurym, a nasza jest cudowna i kolorowa. Jesteśmy znani jako najbardziej kolorowa kopalnia, sztolnia w Polsce. Mamy udokumentowanych sześćdziesiąt cztery minerały w naszej sztolni. No jest przepięknie kolorowo, na każdym kroku wita nas fantastyczny fluoryt, który może występować we wszystkich kolorach. U nas ociosy są błękitne, fioletowe, zielone, złote. No każdy, każdy wychodzi zachwycony. Oprócz tego oczywiście sprzęt górniczy. Możemy zobaczyć, jak wyglądał górnik w tamtym okresie. Możemy sprawdzić promieniowanie. My pokazujemy to, że u nas jest bezpiecznie, że nie, nie trzeba się niczego bać. Często turyści nawet ze swoimi licznikami wchodzą, pytają się, czy można. Oczywiście można, całą trasę można chodzić z licznikiem i sprawdzać. Udowadniamy, że jest bezpiecznie i że nawet ta blenda uranowa, która tam stoi jako eksponat, nie jest niebezpieczna. Pokazujemy, jak krótkie jest to promieniowanie. Także staramy się uspokoić turystów, że mogą śmiało do nas przyjeżdżać.
Właśnie zacząłem się zastanawiać, czytając, że blenda, która wykazuje promieniowanie radioaktywne, <laughs> nie wiedziałem, czy to jest w ogóle bezpieczne, czy, czy można podchodzić, a jeśli tak, to na jaką odległość? <laughs>
Można podchodzić, to promieniowanie jest naprawdę króciutkie. Ona jest pod kloszem i nie dlatego, żeby, żeby chronić turystów przed promieniowaniem. Tak, ten klosz chroni po prostu blendę uranową, no bo turyści chcą ją dotykać, chcą ją wziąć do ręki, chcą ją polizać. Różne są pomysły, dlatego my na wszelki wypadek trzymamy ją pod kloszem i ona, no, turyści nie mają możliwości go, jej dotknąć.
Licznik jesteśmy nawet w stanie dać do ręki i każdy może sobie, sobie, sobie sprawdzić, to widać. Na liczniku to widać, że to promieniowanie to jest czterdzieści centymetrów i dalej po prostu nie dochodzi.
Zatrzymajmy się na chwilę przy tych no, rekwizytach górniczych, ale też autentycznych narzędziach, bo myślę, że to jest dość atrakcyjne dla młodego zwiedzającego, prawda? Że może dotknąć tych narzędzi, może zapytać, do czego służyły. Czy można w ogóle wejść na przykład do wagonika?
Do wagonika się nie da wejść, no bo jest wypełniony urobkiem, ale mamy na zewnątrz wagonik i dzieci się po nim wspinają.
Mhm. O proszę, ale tak z pani perspektywy może pani przyznać, że, że dzieci dobrze się czują w tej kopalni, są zaciekawione?
Dzieci się czują wyśmienicie i no, ja osobiście sama się staram dbać o to, żeby to właśnie ten najmłodszy klient był najbardziej zadowolony. Dzieci wychodzą i mówią, proszę pani, ale tu było fajnie, ale ja chcę jeszcze raz. Dorośli mówią, że jeżdżą z dziećmi po różnych takich miejscach i to jest pierwsze, gdzie, gdzie dzieci były zaciekawione i nie pytały, nie pytały się, kiedy koniec, kiedy stąd wyjdziemy.
Mhm, że już nudno, że chodźmy, mamo.
Tak, tak, tak.
<laughs> Wystawy również na nas czekają. Wystawa o górnictwie uranowym, ale także wystawa szkła uranowego. Co możemy sobie o tym powiedzieć? Dlaczego one są ciekawe, pani Kamilo?
To jest no niby zwykłe szkło, zawiera w sobie niewielką domieszkę tlenku uranu, dodawany tylko po to, żeby uzyskać bardzo fajny zielony efekt kolorystyczny. No, ono jest lubiane, popularne, dlatego że świeci w świetle ultra, ultrafioletowym. My opowiadając o nim oczywiście mamy tą lampę wyłączoną. Dopiero po zakończeniu opowieści włączamy ultrafiolet i jest zawsze efekt wow.
Ja jestem już zaciekawiony tym.
Zapraszam.
<laughs> Bardzo chętnie zobaczę. Wystawa o górnictwie uranowym, rozumiem, że to jest, to są też inscenizacje trochę dnia pracy górnika i opowieści o tym, jak ta praca wyglądała. Mhm.
Tak, dokładnie tak.
Trasy edukacyjne również możemy spotkać w okolicy. O tym za chwilę, bo wiem, że oprócz wystaw jeszcze państwo oferują warsztaty, które czekają na odwiedzających i tutaj też jestem ciekaw, czego możemy się tam nauczyć, będąc w kopalni.
Warsztaty przez rok szkolny głównie prowadzone są oczywiście dla grup szkolnych, ale przez wakacje na majówkę mamy ofertę taką rodzinną, rodzinne warsztaty geologiczne. Rozpoczynamy je od zwiedzania kopalni, po zwiedzaniu schodzimy na hałdę. Razem ze mną robię szkolenie geologiczne, gdzie dziecko może każdy minerał wziąć do ręki i zbadać, spa- sprawdzić twardość Mohsa na, na tym minerale, sprawdzić, że to nie jest tak, że jeden wygląda tak samo jak drugi i to jest to samo, bo faktycznie się różnią. Hitem jest kwas solny, oczywiście w bezpiecznym czteroprocentowym stężeniu, który reaguje świetnie na skały wapienne. No i dziecko, gdy leje tym Kwasem po, po minerale i kwas buzuje. No, wszystkie dzieci chcą to robić. Wszystkie dzieci chcą wziąć kwas do ręki i sprawdzać, który minerał zawiera swoje, w sobie wapień. Po takim króciutkim szkoleniu, ono trwa około piętnastu minut, krótkim, krótkim też szkoleniu B H P, gdzie pokazuję dzieciom, jak pracować młotkiem. Każde dziecko dostaje do ręki ten młotek, okulary ochronne i wspólnie ze mną schodzimy już na tą prawdziwą hałdę pokopalnianą. Szukamy minerałów, wszystko, co, co dzieci znajdą, mogą zabrać ze sobą. Co ciekawe, bardzo często jest tak, że na tych rodzinnych warsztatach geologicznych rodzice mówią, że ja, ja nie chcę tego młotka. Ja, ja z dzieckiem tutaj przyjechałem, popatrzę, e, pokibicuję mu. Po piętnastu minutach rodzice przychodzą do mnie, dałaby mi pani młotek? Ma pani tam jeszcze młotek? I sami dziubią i, i siedzą do samego końca.
Czyli jednak, no trzeba dać sobie szansę. <laughs>
Tak, u nas każdy może się poczuć dzieckiem. <laughs>
Fantastycznie, a skoro każdy może zabrać sobie coś z tej kopalni, to tam jeszcze materiałów i minerałów jest na tyle?
Oj, jest, jest, jest.
<laughs> Okej. Czyli jeszcze zasoby są, nie wszystko zostało tam wydziubane. <laughs>
No nie. <laughs>
Warsztaty, na których poznajemy minerały, sami możemy wydziubać, jak pani Kamila wspomniała, ale są także trasy edukacyjne w okolicy i tutaj jestem zaciekawiony, co, co na tych trasach możemy zobaczyć.
Trasa edukacyjna prowadzi z naszej kopalni przez las. My ten, tą ścieżkę w sumie wykorzystujemy do gry terenowej dla dzieci.
Mhm.
Wiedzie przez las, prowadzi przez y, mm, takie zawały skalne, no i, i kończy się mm, na górnej hałdzie.
W trakcie tej trasy są też zaaranżowane różne zabawy, tudzież zadania i tak dalej.
Na, na, na tej naszej grze jak najbardziej gra dedykowana jest bardziej dla młodszych dzieci.
Mhm.
Rozpoczynamy też oczywiście w kopalni. Po wyjściu z kopalni dzielimy się na dwie grupy. Jedna grupa idzie ze mną, druga, druga z opiekunem. No i rozwiązujemy po drodze zagadki. Są umieszczone w różnych miejscach koperty, zadania do wykonania. Dochodzimy do miejsca, gdzie znajdujemy młotki, okulary, schodzimy na hałdę. Kończymy rozwiązanie quizu związanego z tą grą terenową. No i na koniec oczywiście wszyscy znowu mogą szukać sobie tych naszych kletnieńskich minerałów.
Czy to są gry terenowe tylko dla najmłodszych, czy mogą też brać udział ich rodzice?
Ta gra terenowa jest dedykowana dla grup.
Okej.
Aczkolwiek jeżeli by się pojawiła taka grupka, grupka rodzinna, jak najbardziej jesteśmy w stanie ją zrealizować. Mamy też grę terenową dla dorosłych. Ona jest dedykowana tylko dla dorosłych.
O!
I w tej grze wcielamy się w rolę sowieckich no, uczonych, którzy muszą zbadać teren pod względem promieniowania, sprawdzić, czy to, czy to miejsce nadaje się do wydobycia, do rozpoczęcia wydobycia rudy uranu.
Bardzo proszę powiedzieć trochę szerzej o tej grze terenowej dla dorosłych, bo mnie to zaciekawiło, jak ona przebiega. <laughs> I w ogóle jak się kończy? Czy, czy jest na przykład wygrany?
Cała grupa działa razem. To jest gra zespołowa.
Okej.
Każdy, każdy dostaje swoją rolę, losuje karteczkę, zamienia się w takiego uczonego rosyjskiego, radzieckiego. Gra rozpoczyna się już w kopalni. Już w kopalni są zadania. I to nie jest takie zwiedzanie jak tradycyjne, tylko właśnie przenosimy się do roku czterdziestego siódmego. No i mamy zbadać kopalnię, teren przy kopalni i hałdę. Przemieszczamy się tą właśnie ścieżką edukacyjną, też rozwiązujemy po drodze zagadki, sprawdzamy, czy w naszej grupie czasie, czasem nie ma jakiegoś szpiega tajnego, na którego by trzeba było szczególnie uważać. Badamy ciek wodny pod względem promieniowania, zbadamy hałdę, sprawdzamy takim starym licznikiem z lat sześćdziesiątych promieniowanie na hałdzie. No i wracamy pod kopalnię, sprawdzamy jeszcze ciek wodny przy kopalni, no i wypełniamy raport.
Czy pani jest jedną z tych, która wymyśla scenariusze takich gier terenowych?
Te scenariusze wymyśliła koleżanka.
Mhm.
Troszeczkę staramy je zmieniać, modyfikować, żeby, żeby było ciekawiej, żeby było coś, coś innego.
A ja jestem ciekaw za to, na czym polega dokładnie praca kierownika kopalni. Jak wygląda pani dzień, jeśli mogłaby się pani z nami podzielić tym?
Głównie jestem w kopalni, no bo oprócz tego, że się zajmuję kierownictwem, to, no to jestem też przewodnikiem, co mnie bardzo cieszy, bo uwielbiam tą pracę. No, zajmuję się reprezentowaniem kopalni na, na eventach, na targach turystycznych, organizowaniem tych wyjazdów. Proste zajęcia, odbieranie telefonów, odpowiadanie na maile, przyjmowanie rezerwacji grupowych, obsługa grup. No, wszystko to, co kierownik robi, plus do, do tego jeszcze przewodnictwo, no i warsztaty. Warsztaty są moje.
Mhm. <laughs> Czyli pani dziecko takie.
Tak, tak.
<laughs> A czy jako panią przewodnik są jeszcze, padają jeszcze jakieś pytania od zwiedzających, które wciąż panią zaskakują?
Zdarzają się, zdarzają się tylko takie pytania i zawsze po powrocie do domu mm, staram się tą wiedzę uzupełnić, żeby mnie już ktoś takim pytaniem nie zaskoczył.
A, czyli jest tak, że jakby turyści przygo- są nawet lepiej przygotowani, tak?
Takie, tak, tak, to znaczy tak, tak.
<laughs>
No, najbardziej przygotowani są ci, którzy w górnictwie pracują.
Okej, okej.
Takie najciekawsze pytanie e, dotyczyło naszej łopaty. Ja w sumie wtedy, to był początek mojej pracy w kopalni. E, był turysta, który przyjechał do nas z Górnego Śląska, e, zawodowy górnik. E, ja opowiadam, on się mnie pyta, pani wie, jak się ta łopata nazywa? On tak patrzę, mówię, no, no nie wiem, babsko żyć. <laughs>
Proszę, jaki znawca. <laughs>
Tak, tak. Także ja też się dużo uczę od turystów.
Rozumiem, że narzędzia też górnicze, te, zarówno te, które możemy zobaczyć u was w kopalni w Kletnie, ale ogólnie narzędzia górnicze też mają swoje nazwy, tak? Nie wiem, czy są jakieś takie specyficzne nazwy, które pani może przytoczyć teraz?
Tak, w kopalni wszystko ma swoje specyficzne nazwy.
Mhm.
Wiertnica, kilof, łopata, sercówka, maseczka przeciwpyłowa. No to, to, te, te pojęcia znamy, no ale takie, o których czasami turyści się mnie pytają, no ale o czym pani mówi, a co, co to jest? No to przede wszystkim w kopalni nie mamy ścian, mamy ociosy. Nie mamy podłogi, mamy spąg. Nie mamy sufitu, mamy strop. E, mamy przodek, czyli miejsce, gdzie, w którym górnik przesuwał się do przodu. E, to są takie pojęcia, o których no, mało ludzi wie. Staramy się mówić, mówię ocios, czyli ściana przed nami, urobek, czy też, czy też skała płonna. Staram się te pojęcia zawsze, zawsze wyjaśniać turystom.
Jestem ciekaw, ile trwał w ogóle dzień pracy górnika? One były ośmio-dwunastogodzinne, czy oni pracowali dłużej jeszcze nawet? Czy, czy właśnie krócej, bo przecież to praca fizyczna?
Ci dobrowolni pracowali osiem godzin dziennie, oni byli traktowani troszeczkę inaczej.
Mhm.
No, można powiedzieć luksusowo. Zarabiali mnóstwo pieniędzy jak na tamten czas, dostawali mieszkania. No ale ci przymusowi, no już troszeczkę inaczej, już to wyglądało, nawet po dwanaście czternaście godzin dziennie musieli pracować.
Nie chcemy tutaj za bardzo spoilerować i nie chcę też od pani Kamili tutaj wszystkich informacji wysupłać, no bo przecież większość poznacie na miejscu, zwłaszcza jeżeli macie w planach odwiedzić kopalnię uranu w Kletnie. Pani Kamilo, jak dojechać do was najłatwiej? Jakbyśmy mogli sobie tak teraz opowiedzieć o szczegółach dojazdu, ale też o informacjach, które chcemy pozyskać, czyli jak kupić bilety, gdzie, może, może sobie je zabukować wcześniej, kupić online na stronie internetowej, czyli takie wszystkie informacje, które przydadzą się zwiedzającym.
Mhm. Z Wrocławia jedziemy oczywiście w stronę Kłodzka ósemką, kierujemy się na Żelazno, z Żelazna na Stronie. Ze Stronia kierujemy się na Kletno, tak, jak, tak samo jak na Jaskini Niedźwiedzią. Parking mamy pod samą kopalnią. Nie trzeba zostawiać na dole, nie trzeba, nie trzeba za niego płacić. Jest na tyle miejsc, że zawsze się auta mie- mieszczą pod naszą kopalnią. Bilety w sezonie letnim, czy też na majówkę warto sobie kupić przez internet. Mimo że staramy się, aby, aby każdy turysta wszedł do naszej kopalni, no to zdarza się, że są takie dni, że zacznie padać deszcz, sprzedają się wszystkie bilety i no i no, jest część turystów, która, która się niestety od ściany odbija. Ten bilet internetowy, internetowy gwarantuje wejście do naszej kopalni. Nie prowadzimy rezerwacji telefonicznej.
Mhm.
Tego nie robimy. Można kupić przez internet, można kupić na miejscu i tak jak teraz, gdzie jesteśmy przed sezonem, Jak najbardziej to wystarczy, nie trzeba tych biletów internetowych kupować, no ale trzeba się liczyć z tym, że trzeba naszą ścieżkę zdrowia do góry pokonać.
<laughs> Ale to wszystko dla zdrowotności, jak to mówią.
Tak, tak, tak.
I ile trwa w ogóle zwiedzanie kopalni? Ile trzeba sobie przeznaczyć czasu na to?
Zwiedzanie trwa około czterdzieści pięć minut, ale to też zależy, na kogo Państwo trafią, bo no, mój rekord to jest pięćdziesiąt osiem. Miałam je dwie minuty na, <laughs> na złapanie oddechu i wejście ponowne.
Okej.
Tradycyjnie jest to czterdzieści pięć minut, raczej nie trwa krócej. Do godziny, do, do pięćdziesięciu minut.
Pani Kamilo, a jakby pani miała przekonać kogoś, kto nigdy w kopalni nie był, trochę się łamie, żeby przyjechać, to co by pani mu powiedziała? Jakie słowa mogą zachęcić i zaciekawić takiego turystę?
Myślę, że przede wszystkim to, że, że jesteśmy takim unikatowym miejscem. Drugiego takiego miejsca w Polsce nie ma. Jest kolorowo, jest bajecznie. Jeżeli ktoś nie lubi historii, to się zachwyci geologią. Jeżeli ktoś nie lubi his- geologii, zachwyci się historią. sześćset lat. Nie tylko wydobycie uranu, no bo to jest króciutki okres, ale, ale od samego średniowiecza, gdzie ta praca była bardzo ciężka i ślady po górnictwie średniowiecznym u nas są namacalne, bo mamy korytarze górnicze, można zobaczyć, jak ciężka to praca była w tamtym okresie. Dla fanów promieniowania mamy blendę uranową. No, każdy, każdy jest w stanie u nas znaleźć coś dla siebie i dziewięćdziesiąt procent turystów wychodząc z kopalni mówi, że się nie spodziewało czegoś takiego, że to jest perełka w Kotlinie Kłodzkiej, że, że nie myśleli, że aż tak bogate i historycznie, i geologicznie może być jedno miejsce.
Bardzo mi się podoba stwierdzenie perełka i to mnie przekonuje. <laughs> Zachęcamy do odwiedzenia kopalni uranu w Kletnie. Jeszcze tylko tytułem końca zapytam, czy macie zaplanowane jakieś być może imprezy okolicznościowe albo jakieś właśnie eventy coroczne, których no warto nie przegapić.
W wakacje będziemy mieli prowadzone dwa razy w tygodniu warsztaty geologiczne, o których już wspominałam, i w soboty nocne zwiedzanie. To jest takie zwiedzanie dla koneserów. Wyróżnia się tym od tradycyjnego zwiedzania, że nie mamy limitu czasowego. Możemy spędzić z przewodnikiem w kopalni tyle czasu, ile chcemy. Mój rekord to jest dwie i pół godziny. Zwiedzanie jest przy wyłączonym oświetleniu. Każdy turysta dostaje taką latarenkę, w, która przypomina trochę dawną, dawną lampę górniczą i przy tym oświetleniu, przy, przy ciepłym, przy ciepłym świetle poruszamy się po kopalni. Można do woli zadawać pytania przewodnikowi. Przewodnik może opowiedzieć wszystko. Bo szczerze powiem, właśnie ja zawsze troszeczkę przesadzam i y, przeciągam ten swój czas w swoich opowieściach po kopalni.
No bo to jest tak bogaty temat, że no, można dwie godziny gadać. I na tym nocnym zwiedzaniu jesteśmy w stanie opowiedzieć tyle, ile chcemy i odpowiedzieć na każde nurtujące pytanie.
Jak sami słyszeliście, ja to przyjąłem trochę jako wyzwanie. Dwie i pół godziny ma na koncie pani Kamila. Kto przebije? <laughs> Zachęcamy i zapraszamy. Kopalnia Uranu w Kletnie. Kierownik kopalni uranu razem z nami była pani Kamila Kluza. Pani Kamilo, bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie i zaciekawienie nas tematem.
Dziękuję ślicznie.
Zachęcamy wszystkich do odwiedzenia kopalni uranu w Kletnie i zachęcamy do słuchania podcastu Atrakcje turystyczne Dolnego Śląska, bo przed nami jeszcze kolejne odcinki. Do usłyszenia.